Jest to owszem największy z obiektów wchodzących w skład tak zwanego kompleksu Riese. Zresztą no, wygląda na to, że docelowo schronów, o czym jeszcze wspomnę, jakie tutaj Niemcy w Górach Sowich sobie podczas wojny drążyli. Oczywiście te ziemie wówczas były ziemiami niemieckimi. W skład tego kompleksu wlicza się podziemia Zamku Książ, jest to najdalej wysunięty obiekt, a tu w takim bliższym skupisku powstawały tenże Włodarz, na rozgraniczeniu pobliskich miejscowości rzeczki Walimia tak zwane Sztolnie Walimskie, w pobliskiej górze Osówka drążono tak zwaną Osówkę. To są cztery turystycznie dostępne obiekty. Niemcy prowadzili też pracę jakieś dwa kilometry stąd, koło Jugowic powstawał kompleks Jawornik. W sąsiednio położonej górce Sowiń drążono tak zwany Sowoń, nieco dalej między Ludwigowicami Kłodzkimi a Sokolcem powstawała tak zwana Gondowa. No parę przyczyn złożyło się na to, że Niemcy sobie te tereny na takie prace wybrali. Państwo z filmu dowiedzieli się tu już od końca lat trzydziestych w Górach Sowich prace jakieś prowadzono. Najprawdopodobniej z przeznaczeniem wówczas militarno-przemysłowym, ale kompleks Riese jako całość i pod tą nazwą zaczął powstawać od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a proces decyzyjny odnośnie jego budowy zapadł we wrześniu. I wówczas, kiedy ten proces zapadał, najważniejszą przesłanką tutaj rozpoczęcia tych prac to był fakt, że żadne brytyjskie, amerykańskie formacje bombowe z racji braku zasięgu na te obszary nie docierały. Niemcy z tym mieli nie lada problem, tutaj zresztą przez całą wojnę żadna brytyjska, amerykańska bomba nie spadła. Góry Sowie, no to nasuwało się samo przez się. Niemcy mieli tu rozpoczynane inwestycje, więc mieli infrastrukturę, na której mogli bazować. Góry Sowie mieli rozeznane od długich lat geodezyjnie, geologicznie doskonale. Wiedzieli, że jest to jeden z najstarszych górotworów na świecie, przez to zupełnie bezpieczny sejsmicznie, nic tu nie drgnie, nie tąpnie, nie zawali się. W przeważającej mierze składają się ze skały gnejsowej. Jest to na tyle twarda, lita skała, że wszystkie prace tutaj można było dosłownie na wydrę prowadzić. Poza zabezpieczaniem wejść do tych sztolni początkowych odcinków, już dalej takich wzmocnień jak w kopalniach po prostu nie ma potrzeby stosować. No wyjątek Gondowa, bo tam w piaskowcu drążono, inna historia. <clears throat> W każdym razie prace tutaj, wspomniałem, rozpoczęto od listopada czterdziestego trzeciego, trwały najpóźniej do początku lutego czterdziestego piątego. No z tej przyczyny, że jak siedemnastego stycznia z nad Wisły ruszyła radziecka ofensywa, to Niemcy sobie dość szybko zdali sprawę, że już nie ma sensu tu takich prac prowadzić. Plany budowy bardzo podobnego jak kompleks C Włodarza obiektu przeniesiono w Alpy niemieckie. Tam nad jeziorem Chiemsee, niedaleko granicy z Austrią, miał powstać właśnie taki no, prawie bliźniaczy obiekt z tam jasnym już wówczas przeznaczeniem na kwaterę Hitlera, o czym jeszcze wspomnę. Tutaj początkowo pracę powierzono nadzór nad nimi tak zwanej Śląskiej Spółce Przemysłowej. To było przedsięwzięcie cywilne, posiłkowano się robotnikami przymusowymi e, przysyłanymi tutaj przez Urząd Fritza Sauckla. To był taki pan, który zajmował się wygarnianiem przede wszystkim przymusowej siły roboczej z krajów okupowanych. No ale ta spółka sobie z tym ponoć nie radziła, prace się ślimaczyły, dochodziło do jakichś przewałów, ginął sprzęt, materiał, w obozach dla robotników wybuchały epidemie, co się zresztą później nie zmieniło Wkurzony tym Hitler przekazał nadzór nad tymi obiektami od kwietnia czterdzieści cztery takiej paramilitarnej organizacji budowlanej, organizacji Toda. S S dostarczyło wówczas siłę roboczą przez pobliski obóz koncentracyjny Gross-Rosen, o czym jeszcze wspomnę. No i te prace ruszyły. E, tu mamy taki przykładowy przodek górniczy, oryginalny, w nim jest tylko wiertło wbite w ścianę. W każdym razie podobnie to wyglądało. Wszędzie na dolnych korytarzach były torowiska, wagoniki czekające na urobek, wiertnice, tak jak i ta, były pneumatyczne. Tutaj brakuje tylko do kompletu tak zwanej lutni. Pod każdy przodek była poprowadzona takimi szerokimi stalowymi rurami wentylacja. No, tutaj posługiwano się strzałówką, więc wiercono pneumatycznymi wiertnicami dwumetrowej długości otwory w skale, upychano materiał wybuchowy, uzbrajano przodki, ewakuowano, odstrzał, wentylacja odsysała gazy postrzałowe pył. No i o ile te prace wiertniczo-strzałowe tutaj prowadzili, nadzorowali na obiektach zawodowi górnicy, tutaj konkretnie Austriacy i Włosi, o czym jeszcze wspomnę, bo to miało wpływ na budowę, o tyle już wyszarpnięciem tego urobku odstrzelonego ze ściany, załadunkiem, wywiezieniem, zagospodarowaniem, jak i wszelkimi najcięższymi pracami, to to zajmowali się po prostu więźniowie. Z urobkiem radzono sobie na trzy podstawowe sposoby. Część jego kruszono, wracał z powrotem na obiekt jako wypełnienie do betonu. Z dużej, dużej części tego urobku zawdzięczają powstanie, umocnienie okoliczne drogi, drogi transportowe. Największa część wysypywana jest przed każdym z wejść. Te wejścia pierwotnie znajdowały się kilka metrów nad ziemią. Poruszano się po rampach, trapach, urobek wysypywano, plantowano. Cały ten parking, kasy biletowe, tam te eksponaty, popatrzcie, może to wszystko to po prostu jest na hałdzie wyrwanego z tej góry urobku. Te sztolnie bito generalnie od czterech wówczas działających technicznych wejść jednocześnie. Na każdym rozwidleniu, rozgałęzieniu e, powiększano liczbę tych jednocześnie bijących przodków, następne rozgałęzienie, następne przodki i tak dalej. Łączono to później wszystko w jedną całość. Każde wejście, każdy korytarz poprowadzony jest do najbliższego z wyjść ze spadkiem. Dwa zadania. Z jednej strony to melioracja dla wody, która tutaj ten obiekt zalewa, a najbardziej szybem, czego Niemcy nie przewidzieli chyba, o czym jeszcze powiem. A z drugiej strony taki wagonik z urobkiem wystarczyło pchnąć, obrócić ewentualnie na zwrotnicę, on siłą rozpędu wyjeżdżał do najbliższego z wyjścia. Dalej, znaczy tak, nie do końca rozumiem ideę powstania tego tutaj czegoś, co tam stoi i nie wiem, co to tutaj robi. Ja tylko się cieszę, że to dziadostwo nie jeździ, a taki był plan. Pasuje do włodarza moim skromnym zdaniem pięć do nosa bardziej, bo czasem tego trafia. W każdym razie jak w ten korytarz wejdziemy, warto zwrócić uwagę, będziemy mieli nad głowami co kilka metrów szyby w górę i ciągnący się taki korytarz. O tym wspomnę, jak wrócimy.